To już ostatnie minuty, by oddać głos w wyborach prezydenckich. Lokale wyborcze będą otwarte do godziny 21. Do godziny 17 frekwencja wyniosła blisko 48%.
Te wybory są inne niż wszystkie, bo odbywają się w trakcie epidemii.
Rygor sanitarny jest tutaj niezbędny i przestrzeganie, natomiast nie mogą iść za daleko idące środki ostrożności.
Mówi przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej Sylwester Marciniak. Resort Zdrowia przygotował wytyczne, w myśl których w lokalu wyborczym może przebywać jedna osoba na 4 metry kwadratowe. Niezbędny jest sprzęt ochrony osobistej.
Czyli rękawiczki, przyłbice, maseczki, płyn dezynfekujący, to przede wszystkim.
Ale członkowie komisji mieli własne pomysły i chcieli mierzyć temperaturę. PKW apelowała, by stosować zalecenia, nie wymyślać własne.
Nie ma takich procedur, nie ma takiego obowiązku, nie ma takiej możliwości de facto, żeby zmuszać wyborców, żeby mierzyli temperaturę.
Mówi szefowa Krajowego Biura Wyborczego Magdalena Pietrzak. Lokale wyborcze zostały otwarte o godzinie 7. Rozpoczęło się głosowanie.
I widzimy, co się dzieje przed lokalami. Olbrzymie kolejki.
Do godziny 12 frekwencja wyniosła ponad 24%. To blisko 10% więcej niż na tym samym etapie głosowania 5 lat temu. Już o godzinie 12 Państwowa Komisja Wyborcza mówiła, że idziemy na rekord.
Jeżeli chodzi o kwestię frekwencji, to faktycznie można uznać, że jest to rekordowa w historii wyborów, ostatnich przynajmniej, ale nawet porównując lata 90.
W kolejkach stali wszyscy. Rafał Trzaskowski w Warszawie i Donald Tusk w Sopocie.
Rano od znajomych różnych otrzymywałem informacje, że stoją w kolejkach, więc tak czy inaczej wydaje się, że mobilizacja ludzi jest duża.
Prezydent Andrzej Duda zagłosował w Krakowie, Szymon Hołownia w Otwocku, w Warszawie Krzysztof Bosak i także w Warszawie premier Mateusz Morawiecki. Frekwencja wciąż rosła lawinowo. Do godziny 17 zagłosowało ponad 14 milionów Polaków.
Co stanowi 47,89% w stosunku do liczby osób uprawnionych do udziału w tych wyborach.
W trakcie głosowania nie brakowało incydentów. W Toruniu szef jednej z komisji przyszedł na głosowanie nietrzeźwy.
To zdarzenie nie miało wpływu na rozpoczęcie głosowania ani na jego prawidłowy przebieg.
W kilku miejscach wyborcy zgłaszali brak drugiej pieczęci na karcie do głosowania. We znaki wyborcom dała się dziś upalna pogoda. W lokalach wyborczych odnotowano kilka zasłabnięć.